Cześć, dzisiaj rozmawiamy z Konradem Kotelczukiem.
Siema.
Konrad jest przedsiębiorcą, programistą, frontend developerem, a także React Native developerem i już zdaje się od kilku lat, prawda?
Szumnie powiedziane, ale tak. Powiedzmy, że React Native jest poboczną gałęzią mojej bieżącej pracy.
Więc przejdźmy w takim razie od razu z grubej rury do pytania, czym jest React Native?
React Native to framework, w przeciwieństwie do samego Reacta, który jest biblioteką, służący do pisania aplikacji natywnych w JavaScriptie. A przez aplikacje natywne mamy na myśli mobilki na iOS-a i Androida, a już coraz bliżej desktopowe na Windowsa i Maca.
Na Windowsa desktopowe, a co z Windows Phone'ami?
Czym?
<laughs> Tak myślałem. Czyli raczej nie istnieje.
Tak, jakby nie, ten temat jest raczej zamknięty. Windows, odkąd przejął React Native'a, czy przejął, zajął się jego developmentem bardzo prężnie, próbuje coś tam stworzyć, oni już sami się wycofali z Windows Phone'ów i zmierzają w kierunku uniwersalnego systemu operacyjnego nazwanego Windows 10, czy jakoś tam 10 z jakimś dodatkiem, no nieważne. W każdym razie Windows Phone to przeszłość.
Ale już na samego Windowsa będzie można kiedyś produkować aplikacje.
Nawet nie wiem, czy już teraz nie można przypadkiem eksperymentalnie troszeczkę.
Ciekawe. W zasadzie React Native wyszedł chyba niedawno z bety?
Nie, dalej w becie.
Czyli też można powiedzieć, że jest trochę eksperymentalny.
Tu w tym wypadku nic się nie zmieniło. Tak, cały czas. Jakby React Native nadal nie jest production ready i to trzeba pamiętać, mimo że jest używany na produkcji w wielu firmach i wielu aplikacjach.
No to więc dlaczego jest taki popularny, skoro dalej jest not production ready, dalej jest ta beta i dalej jest dużo.
Ale widzisz, rzecz w tym, że React kiedyś też był cały czas w becie i był też używany normalnie w produkcyjnych aplikacjach. Polega to na tym, że to jest React Native jest na tyle dojrzały i na tyle stabilny, że da się w nim napisać aplikację i nią zarządzać później bez obawy o to, że nagle wszystko przestanie działać. Jakby na razie nie planowane są jakieś wielkie breaking changes, jest to coraz bardziej stabilna technologia, przynajmniej tak mi się wydaje, więc jest szansa, że w tej formie, w jakiej mamy go teraz, będziemy już mogli mówić o jego wypuszczeniu z bety właśnie.
Okej, skoro jest stabilna, to dlaczego wybierać ją, a nie jej konkurencję, czyli NativeScript, czyli Ionic, Flutter bądź cokolwiek innego?
No dobra, to może teraz powiedzmy sobie tak, konkurencja w postaci, zacznijmy może od Fluttera. Flutter jest przygotowany przez Google'a. Jest to framework, który korzysta z języka skryptowego Dart, który to nie jest JavaScriptem, ale z JavaScriptu dużo zapożycza i robi to trochę teoretycznie lepiej. No i brzmi całkiem nieźle, nie? Rozwija to Google i I największym użytkownikiem Fluttera była przez dłuższy czas firma z Chin.
Teoretycznie tak.
A jak wiemy, Chiny i USA mają ze sobą obecnie na pieńku i Google nie dostarcza wszystkich swoich usług. Duży gracz się wycofał deko. No i Flutter jest trochę w tyle. Poza tym z Flutterem jest jeszcze jeden problem. Flutter tworzy natywne komponenty, zamiast wykorzystywać te, które są w systemie. Czyli a React Native korzysta z tych, które są w systemie.
React Native nie?
Czyli teraz jeżeli mamy powiedzmy ikonkę, albo nawet nie ikonkę, mamy button w iOSie, to ten button jest w zamkniętym repo iOS-owym, do którego Flutter nie ma dostępu i ten button i jego wszystkie zachowania programiści, którzy tworzą Fluttera, muszą wydedukować i odtworzyć.
Przycisk. Mhm.
I teraz, kiedy wychodzi update iOS-a, Flutter nie jest na bieżąco z tym i aplikacje napisane we Flutterze są gdzieś zawsze parę metrów za. I była taka sytuacja, gdzie iOS wprowadził dark mode i okazało się, że aplikacje we Flutterze tego dark mode'u nie są w stanie wspierać, bo nie korzystają z natywnych komponentów. I to jest właśnie główny problem Fluttera, jaki ja widzę, że to nie jest do końca takie stuprocentowe korzystanie z natywnych komponentów, które mamy w systemach operacyjnych w telefonie.
Okej.
Okay. Teraz mamy kolejny system, który jest konkurencyjny, Ionic. Ionic jest przede wszystkim w Ionicu, może inaczej, przede wszystkim w Ionicu pisze się w Angularze. A samo to już jest problemem. Nie, żebym hejtował, ale tak po prostu jest. A druga rzecz jest taka, że Ionic nie korzysta z natywnych komponentów systemu, tylko odpala mobilną wersję strony w WebView. W sensie w jednym natywnym komponencie w WebView. No i to generuje, ciągnie ze sobą mnóstwo różnych komplikacji i im większa jest aplikacja, tym trudniej jest tym zarządzać. Więc dlaczego React Native? Bo React Native korzysta z natywnych komponentów. Bazuje na idei, która była stworzona w PhoneGapie bodajże, gdzie bundle javascriptowy komunikuje się z natywnymi elementami systemu operacyjnego, tego iOS-a czy Androida, które tam są, czyli buttonami, listami i wszystkimi wirtualnymi. I one wystawiają nam API i my tak naprawdę, korzystając z API tych elementów, możemy nimi sterować. Możemy je w jakiś tam sposób ostylować, możemy stworzyć własne natywne komponenty. I teraz jeszcze jeden bardzo ważny feature React Native'a. React Native'a można wpiąć do aplikacji natywnej albo zrobić aplikację standalone.
Więc to nam daje dużo więcej możliwości.
Okej.
Możemy zrobić kawałek modułu, który wepniemy do aplikacji iOS-owej i Androidowej, zachowując ten sam codebase i nie potrzebujemy do tego dwóch zespołów deweloperów, którzy będą robić ten sam kod w zasadzie, tą samą logikę.
Nasuwa mi się tutaj parę pytań, ale zacznijmy w sumie od pierwszego jako takiego. Cały czas słyszę JavaScript. Czy JavaScript nie jest jednowątkowy? Jak to działa w React Native?
Jest. To działa w bardzo prosty sposób. JavaScript sobie lata swoim jednym wątkiem w swoim WebKicie, bo to jest wyprute, czy w V8. Jest wypruta V8 z Chroma, która tam siedzi. I on sobie tam po prostu siedzi. Nasz bundle JavaScriptowy, który odpowiada za logikę biznesową i komunikuje się z API, czyli dosłownie napędza naszą, no, powiedzmy, stronę internetową, nie? I asynchronicznie komunikuje się z natywnymi modułami, które już sobie chodzą we własnych wątkach, tak jak zarządza nimi system operacyjny. Po prostu. Tym już się dalej nie przejmujemy, jak to jest robione. My mamy most, przez który przekazujemy dane do aplikacji. I na tych danych aplikacja pracuje.
Ale ten most jest tym wąskim gardłem. On jednak jest ten jednowątkowy.
Tak.
Czy to nie niesie ze sobą jakichś problemów, jakichś ryzyka?
Niesie. Znaczy to niesie problem wydajnościowy przede wszystkim. Ryzyka niekoniecznie. To widzisz, możesz to porównać sobie do sytuacji takiej, gdzie odpytujesz API jakieś, tak?
Mhm.
Odpytujesz to API, odpytujesz, rzucasz, nie wiem, 10 requestów naraz, one ci wszystkie nagle wracają i musisz coś z nimi zrobić, musisz się przetworzyć. Po to mamy w JavaScriptie asynchroniczność, nie?
Mhm.
Tutaj asynchroniczność sprawia, że ten jeden wątek nie jest tak dla nas dotkliwy. A większy problem przy moście jest z serializacją i deserializacją danych. To zabiera najwięcej czasu i ten element powoduje, że ten most jest wąskim gardłem, bo to, ile my danych przez niego prześlemy, to nie jest problem. Problemem jest to, że musimy najpierw je przetworzyć i przetworzyć, jak je odbieramy.
Czy można tutaj jakoś spróbować to obejść? Jakiś specjalny typ danych? Może tylko same proste javascriptowe dane, typu stringi, inty?
My nie mamy wpływu na to, co, nie mamy wpływu na to, co idzie mostem.
Okej.
Mostem idzie wszystko, cała komunikacja naszej logiki, którą napisaliśmy w JavaScriptie, z aplikacją mobilną, czyli sterowanie natywnymi komponentami, informacja z natywnego komponentu, że użytkownik scrolluje listę, że nacisnął jakiś tam obrazek. To jest pełna komunikacja, to jest stuprocentowo integralne, to jest w React Native, to jest wbudowane w React Native, więc żeby to zmodyfikować, musielibyśmy grzebać już w samym silniku tego, który napędza całą tą architekturę.
A nie po to używamy czegoś gotowego, żeby grzebać w silniku.
Dokładnie.
Mówiłeś, że można i aplikację React Native'ową załączyć do już istniejącej aplikacji natywnej oraz, że można stworzyć jedną aplikację, gdzie nie trzeba wielu zespołów deweloperów. A mimo wszystko Airbnb używało React Native'a przez dłuższy czas i zrezygnowało właśnie przez to, że mimo tego, że używali React Native'a do tworzenia i utrzymywania aplikacji mobilnych, to i tak potrzebowali swoich własnych zespołów. Kolejnym przykładem jest Scape. Ta jego nowa wersja również jest robiona w React Native, gdzie są zespoły natywne i React Native'owe i ze sobą współpracują. Czyli jednak nie zawsze da się...
Dobra, nie, bo tutaj widzisz, dajesz przykłady dużych firm.
Mhm.
Dlaczego Airbnb zrezygnowało z React Native'a? To zostało bardzo jasno napisane. To się nie skalowało już w pewnym momencie.
Tak jest.
React Native, pamiętajmy, to jest A, beta, B, to jest technologia hybrydowa, to jest technologia, która ma mnóstwo ograniczeń. I teraz Airbnb, chcąc być poważną firmą, która ma poważnych klientów i musi się skalować do tych klientów i jest coraz bardziej rozbudowanym systemem, potrzebowała czegoś dużo wydajniejszego. I to jest temat jeden wydajnościowy, drugi też tę skomplikowaność kodu, którą zaczynamy tworzyć w pewnym momencie w tych wysokopoziomowych aplikacjach, to przerasta możliwości tej technologii. Każda technologia ma ograniczenia i React Native nie jest wyjątkiem. Jeżeli chodzi o nowego Scape'a, dlaczego ze sobą współpracują? Chodzi o warstwę sieciową, chodzi o klawiaturę na przykład, o rzeczy, które są specyficzne dla danego urządzenia natywnego. I teraz oni muszą ze sobą współpracować, ale core samego Scape'a jest napisany w React Native i on jest integrowany z tymi natywnymi komponentami różnymi. Dzięki czemu większą część pracy wykonuje jeden zespół. Nie, ta część pracy nie jest powtarzana odtwórczo przez cztery zespoły. Tutaj może dojść do jakiegoś braku komunikacji, do dowożenia feature'ów przez iOS-a szybciej, przez Androida wolniej na przykład, albo odwrotnie. To prowadzi do różnych implikacji, to, że nie ma jakby jednego core zespołu, który zajmuje się logiką, tak? Bo feature'y UI-owe to jest inna para kaloszy. Ale tutaj trzeba zwrócić uwagę, że React Native pozwala stworzyć wspólny core, taką bazę dla głównego feature'u, jeżeli do tego jest użyty, tak? Możemy pójść w drugą stronę. Ostatnio pisaliśmy aplikację React Native'ową, którą było trzeba dołączyć do dwóch aplikacji natywnych, iOS-owej i Androidowej.
I po prostu my stworzyliśmy tą część i w ogóle nas nie interesowało, co jest jakby pozostałe elementy aplikacji natywnej. My po prostu włożyliśmy nasz element i już, i aplikacja działa dalej. Na storze cały czas ma tyle samo gwiazdek, ile miała, więc tutaj nic się nie zmieniło na gorsze przede wszystkim, nie? A w tym momencie utrzymywanie tego jednego feature'a, który napisaliśmy, jest po prostu dużo mniej zasobożerne, bo jednak siedzi nad tym jedna osoba, która robi ten sam feature w webie i ten sam feature po prostu w React Native dodaje kawałki logiki do tego. Bo to nadal tylko JavaScript i React.
Dla zainteresowanych w linku na dole umieszczę link do artykułu na Medium a propos całej argumentacji AirBnB, dlaczego odeszli od tego. Pytanie kolejne moje jest takie, skoro Android i iOS inaczej wyglądają i ten UI się różni, nawet ułożenie elementów, jak React Native sobie z tym radzi, skoro chce stworzyć jedną bazę kodu na Androida i iOS-a podstawowo, a mimo wszystko...
Okej, to teraz wracamy do tego, czym jest w ogóle React, nie? No bo React Native nie ma słowa React w przedrostku bez powodu. Chodzi o to, że jeżeli masz dobrze rozdzieloną logikę komponentu takiego reactowego, nie? Od jego wyglądu, czyli tego samej wydmuszki stylistycznej, to możesz przygotować dwa oddzielne komponenty, jeden dla iOS-a, drugi dla Androida, które będą miały wspólną logikę biznesową. I w tym momencie to jest cała siła Reacta, przypominam, nie? One po prostu tą logikę wezmą i wyświetlą. A jak sobie radzi z tym React Native? Po prostu do rozszerzenia pliku przed już tym ostatecznym JS czy tam TS, czy TSX, dodajemy Android bądź iOS. I w tym momencie podczas bundlowania i podczas buildowania aplikacji zostanie wybrany odpowiedni plik, odpowiedni komponent, który się wyrenderuje w danym miejscu. I to tyle. Ewentualnie można ifować w środku flagami po prostu dla iOS i dla Androida, nie?
No jak tych ifów się nagle zrobi milion.
Ale to wszystko... Tak. Wszystko sprowadza się do tego, że mądrze zarządzając komponentami, możesz stworzyć takie po prostu wydmuszki stylistyczne, które będziesz tylko pompował funkcjami, tak.
Zapełnię swoim zdaniem.
To jest kwestia już tutaj, wiesz, wzorców projektowych, trochę wchodzimy w taki temat koncepcyjny, jak się pisze w Reakcie, nie? Jak można pisać w Reakcie, żeby to się skalowało ładnie.
Ale jednak z tego co wiem, to React Native korzysta z Reacta, ale nie ze wszystkiego z samego Reacta.
Nie no, korzysta z samego Reacta, bo React, pamiętaj, że oddzielił od siebie już obsługę HTML-a do paczki React DOM i sam React to jest silnik do renderowania.
Tylko i wyłącznie.
Tyle. Tylko i wyłącznie. To są algorytmy do diffowania. To jest cała magia Reacta, tych komponentów, że one są reaktywne i reagują na zmiany użytkownika bardzo szybko.
to jest paczka React. Jest z Fiberem na czele. To jest po prostu tylko i wyłącznie to. To są same algorytmy, Virtual DOM. Tam nic więcej nie ma. To jest biblioteka dla tego.
Okej, brzmi dosyć prosto. Pytanie, czy nauka React Native'a jest prosta? Czy widzisz jakieś komplikacje?
Zależy na jakim etapie życia. Tak, widzę mnóstwo komplikacji. Jeżeli ktoś zaczyna od React Native'a, no to nagle wpada w dwa światy. Trochę mobilny, trochę webowy. I w zasadzie to jest trudne wtedy. Tak po prostu.
Czyli najpierw trzeba albo mobilny, albo webowy, albo obydwa?
Albo tak. Nie, jeden albo drugi. Ja na przykład zacząłem pisać w React Native, kiedy moim backgroundem jest świat webowy. Ja znam Reacta, wchodząc do React Native'a, po prostu wiedziałem, co mam robić. Kiedy przeczytałem fragment dokumentacji na temat natywnych komponentów, jak się z nich korzysta, ja nie miałem problemu, żeby się odnaleźć w kodzie. Ten kod był prosty i działał w ten sam sposób co React, nie? Jest tam, wiadomo, kilka kruczków, na które się trafia krok po kroku, ale są bardzo łatwe do zrozumienia. I tak samo znam ludzi, którzy korzystali w drugą stronę, tak? Zaczynali od mobilki, wpadali w React Native'a i się też tam czuli jak ryba w wodzie, no bo to było bardzo podobne do siebie, tylko trochę inna składnia na przykład, nie? Tylko kiedy już tam potem przychodzi do pisania w JavaScriptie, no to się robi trochę bardziej problematycznie już w przypadku, kiedy na przykład zna się Java, tak? Albo Kotlin czy tam Swifta, bo te języki są zgoła inne.
No tak. No tak, Java w wersji script jest nieco inna.
Tak, dokładnie.
A jakie są najpopularniejsze błędy czy problemy na samym początku nauki, bądź jakie ty miałeś? Na co uważać na samym początku?
Setup środowiska to proste, to jest generalnie najbardziej dramatyczna i newralgiczna rzecz. Jeżeli nie uda ci się setup środowiska, no to leżysz, bo tracisz motywację do nauki. Z pomocą przychodzi Expo. I Expo pozwala uruchomić React Native'a praktycznie na każdym środowisku, czy to na Macu, czy na Windowsie, czy na Linuxie, w taki sam sposób. Mega ułatwia pracę i zaczęcie, <laughs> ale to jest bardzo ograniczający twór.
Ale czemu?
Expo jest frameworkiem na framework.
Czyli obudowa na obudowę na natywne rzeczy.
Tak, i to już samo z siebie mówi, że będzie ciężko, a bardzo ciężko się robi w momencie, w którym w zasadzie chcemy coś zmienić na przykład w komponentach, których korzystamy, albo chcemy dograć nowy komponent, a nie wiem, na przykład obsługę fingerprintu, tak? Powiedzmy, że w Expo tego nie ma, chcielibyśmy to dograć i już nie możemy. Musimy najpierw wyejectować aplikację, a z tym się wiąże mnóstwo dodatkowych problemów później, w przyszłości, nie od razu.
Jeszcze zanim to chciałbym dobrze zrozumieć. Tworzymy aplikację w React Native albo w tym Expo, które jest tak naprawdę czymś, co obudowywuje React Native'a. Czyli na poziomie takim podstawowego Hello Worlda to jest to samo, tylko trochę więcej plików, ale jednak im dalej w las, tym Expo daje więcej rzeczy gotowych i ograniczających.
Tak, React Native pozwala na więcej własnych modyfikacji, ale co za tym idzie, dużo łatwiej coś zepsuć.
Ale trzeba robić się samemu.
I no Expo w tym wypadku do nauki, do początku nauki jest dużo wygodniejsze, bo nie wymaga też skomplikowanej konfiguracji środowiska, która na Windowsie potrafi przyprawić o ból głowy.
iOS? Czy może Mac?
Nie, to iOS nie, jakby umówmy się, użytkownicy Linuxa poradzą sobie bez problemu. Jakieś tam skonfigurowanie kilku zmiennych środowiskowych, czy to jest mały problem dla tych ludzi. A jeżeli chodzi o Maca, no to jest tak przygotowane, żeby użytkownicy Maca sobie z tym poradzili, nikogo nie obrażając, nie?
No w zasadzie React Native chyba był tworzony od tego, że na początku na Macach, na MacBookach najlepiej współgrać i tworzyć na iOS-a, więc
Znaczy był stworzony pod to, żeby zrobić aplikację na iOS-a konkretnie, wykorzystując codebase webowy. Tak dosłownie po to był stworzony na hackathonie facebookowym wewnętrznym.
i dlatego z Androidem jest tak dużo problemów.
Nie, nie dlatego. Weź pod uwagę, że masz urządzeń Apple'a ile?
No 20.
15 rodzajów na krzyż? No, jak cię mogę, nie? A teraz jedziemy z Androidem. Od zegarka przez telefon, po tablet do lodówki, nie? Dosłownie, przecież ten Samsung Hub jakiś tam ma wielki tablet na drzwiach i na niego też możemy napisać aplikację w React Native. Halo.
Ale w teorii Android powinien nam załatwiać ujednolicenie tego. To Android się zajmuje dograniem pod każdy telefon, lodówkę, zegarek.
Mhm. No jasne. No nie, Android, sam system jest jak Windows, nie?
Tworzysz na...
Jest uniwersalny, działa. Ale potem przychodzą producenci ze swoimi nakładkami i tam już mogą robić co chcą.
Aha. Czyli jak zwykle problem. Im więcej narzędzi czy modeli.
Im więcej możliwości, tym jest więcej problemów, no.
Okej. Spotkałem się też z czymś takim jak PWA, czyli Progressive Web Apps. Czym to jest? Co to jest?
No to jest strona internetowa, która lokalnie w przeglądarce zapisuje informacje niezbędne do odpalenia się offline. No, pomysł fajny, jakby był dobrze używany i serwery go dobrze obsługiwały, to może by zadziałał. Na ten moment, z uwagi na to, że przeglądarki walczą o naszą prywatność i nasze dane na swój sposób, ale walczą, no to Progressive Web Apps Safari zabiło w tym roku,
<laughs>
a Google powiedział, że się z tego wycofuje do 2022, więc no w sumie to
Czyli nie jest to jakaś konkurencja dla React Native'a.
nie, była. To było, czy moim zdaniem było bardzo obiecujące, ale w tym momencie, kiedy przeglądarki się wycofują z takiego przechowywania danych użytkowników długo, To nie jest do egzaminu. Tak po prostu. I to widać, bo te strony można wrzucić nawet do storów, nie? I instalować jako aplikację. Tyle, że
Właśnie to miało być moje kolejne pytanie, dlaczego teoretycznie lepsze by było nie ściągnięcie aplikacji ze stora, tylko wejście na stronę i ściągnięcie tej aplikacji lokalnie w przeglądarce, czyli też ściągnięcie tak naprawdę do siebie tylko.
no tak, tylko tutaj chodzi o... PWA miał rozwiązać trochę inny problem niż zastąpić aplikacje mobilne. To moim zdaniem my jako deweloperzy uznaliśmy, że o, będzie szybciej. No nie jest szybciej. To powoduje, przede wszystkim trzeba o tym myśleć zupełnie inaczej. Kiedy byłem na prezentacji, jak to się zaczynało dopiero i oni tłumaczyli nam, jak to ma działać, goście od Google'a, którzy w sumie nad tym pracowali, ich idea była taka, że jeżeli jedziemy sobie pociągiem, na przykład po takim Podlasiu, nie? I zaraz za Białymstokiem tracimy zasięg aż do samej Warszawy, czyli dwie bite godziny jedziemy bez neta, to taka strona PWA pozwala nam na przykład przeglądać sklep i w tym sklepie dodawać do koszyka różne rzeczy. I w momencie, kiedy na przykład gdzieś po drodze w jakimś lesie złapię na chwilę zasięg, to te rzeczy by się zarezerwowały w tym storze, żeby nam nie uciekły. Już ten jakby serwer dostał informację, że my to chcemy kupić, nie? Zarezerwuj nam to, bo mamy gościa, który korzysta z takiego PWA. I wysiadamy w takiej Warszawie, klikamy checkout, payout, poszło, nie? I mamy kupione rzeczy. Z taką gwarancją, że to było zarezerwowane. I zawsze jak złapiemy kawałek zasięgu, to nam się doczytują jakieś nowe produkty, na przykład, których wcześniej nie wczytaliśmy, albo jakaś nowa promocja, czy coś takiego. To miało być takie troszeczkę ułatwienie używania stron. Tylko teraz A, trzeba do tego dostosować serwery. Nikomu się raczej nie chciało. B, no tu aplikację trzeba przemyśleć i zrobić porządnie, co dokładnie ma być w tym PWA. A nawet wśród moich znajomych część osób twierdziła, że to po prostu zastąpi aplikacje mobilne, bo po co komu instalować aplikację mobilną. To taki trochę ideologiczna przepychanka się zrobiła, a przeglądarki ukróciły temat bardzo szybko.
Bo tak jak tego słucham na takim bardzo prostym poziomie, to jeżeli takie największe firmy, powiedzmy Alibaba z ich sklepem, czy może polski odpowiednik Allegro, jeżeli dostosowywałyby serwery do takiego pokazywania, to tak naprawdę mogą dokładnie to samo w swojej aplikacji umieć. No i teraz,
No ale to właśnie robią.
no właśnie, więc to PWA.
Mają aplikację, która daje dużo więcej możliwości dla użytkownika, bo przede wszystkim przechowuje jego dane bezpieczniej. To jest jedna rzecz. A aplikacja pozwala na ściągnięcie dużo więcej, o wiele więcej informacji o użytkowniku, co robi, jakie ma preferencje i tak dalej. I aplikacja ma jeszcze jeden duży, duży plus w zasadzie, ma push notyfikację.
A tego PWA nie zrobi po prostu. Takiej typowej fast notyfikacji, niestety.
Czyli cały pomysł został porzucony.
Nie, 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 nie jest porzucony, on jest rozwijany, nie zrozum mnie źle.
Znaczy na boczny tor wrzucony.
To jest rozwijane, tylko ja po prostu, wiesz, czytając o tym, że Safari ukraca takie rzeczy, jak przechowywanie danych użytkownika, przestałem się interesować zupełnie już PWA dalej, nie? Jakby ja w którą stronę to idzie. Być może to się inaczej rozwinie, może ktoś jednak zaskoczy na jakiś fajny pomysł. Nie, nie neguję tego w żaden sposób. Po prostu tu się kończy moja wiedza o PWA.
Z drugiej strony mówi się, że Safari to jest nowy Internet Explorer, więc czy oni z Safari to znegują, czy to może mieć jakiś duży wpływ?
Jest.
No nie do końca, tak mi się wydaje, ale jeżeli już Google mówi, że się wycofuje, to już...
No, ale to możesz, wiesz, możesz uważać, że jest nowym Internet Explorerem pod względem tego, że wiecznie coś w niej nie działa, nie? Ale ma bardzo duży udział w rynku w przeciwieństwie do IE, bo wielu, wielu osób, które używają iPhone'a, nie instalują innej przeglądarki.
Tak.
iPhone bazuje na Safari w wielu serwisach swoich.
Mhm.
Także wiele osób korzysta z tej przeglądarki tak normalnie, więc ona jest problematyczna dla nas jako dla deweloperów, a nie dla użytkowników.
Okej. Chociaż jednak dalej króluje Chrome i produkt Google'a. Jak oni się już wycofują, no to chyba jednak trzeba się poddać i traktować to raczej jako ciekawostkę, którą może kiedyś się dorobi, a nie jako coś, nad czym trzeba w pierwszej kolejności. No wszystko dobrze, a czy mógłbyś mi odpowiedzieć o swoim najprzyjemniejszym i najgorszym <laughs> momencie związanym z React Native'em? Tak, żeby troszeczkę miłości, troszeczkę nienawiści wpleść w wypowiedź.
No, najgorszy <laughs> moment to jest chwila, w której aplikacja po prostu nie chce się uruchomić w środowisku deweloperskim i nie wiadomo dlaczego. Bo błędy są albo ich nie ma. Tak, aplikacja, która długo leżała w repo i nie była ruszana i nagle trzeba ją uruchomić i zaktualizować React Native'a. To jest ten najgorszy moment, kiedy mi się po prostu nie chce, nie, tego robić, bo to jest mega przerąbana robota.
I jak to mnie...
A najlepszym, no,
Jak wygląda takie debugowanie? W sensie takim odpalasz aplikację, każą ci to zupgrade'ować do najnowszej wersji React Native, bo tam jest jakiś feature. Robisz to i masz całą czerwoną komendę.
nie wiem, to zależy, wiesz co, to jest bardzo trudne pytanie, bo zależy od tego, co się wyświetla, nie?
Mhm.
Jeżeli są to błędy, które da się naprawić, to po prostu naprawiasz i jedziesz dalej. Jeżeli są to błędy pokroju nie da się, bo się nie da, to po prostu bierzesz logikę aplikacji, tworzysz nową aplikację, kopiujesz logikę aplikacji do tej nowej aplikacji i tyle, no. I sorry.
I zapominasz o tamtej starej konfiguracji, która się nie chce dostosować.
No niestety trochę czasu zmarnowanego. Więc z drugiej strony ten najprzyjemniejszy.
Wiesz, to jest chyba ta chwila, kiedy budujesz aplikację, budujesz ją na telefon, dostarczasz test flightem i okazuje się, że wszystko fajnie działa.
Nie ma bugów, nie ma błędów.
Tak po prostu, realnie, realnie fajnie działa. Tak, to wiesz, to ciężko powiedzieć w jakimś pewnym momencie podczas kodowania, nie? Bo to jest bardzo sytuacyjna rzecz, ale ta chwila, kiedy już to wszystko gra, nie? To jest ten taki, udało się. Ale chyba jak w każdym dowożeniu tematów.
A czy według Ciebie React Native ma przyszłość? Czy warto się teraz tego uczyć? Czy frontendowcy może nie tyle co powinni, ale czy warto dla nich przechodzić na React Native?
Szczerze mówiąc, uważam, że to nie jest technologia, do której powinno się przechodzić, ale to jest technologia, którą powinno się znać i być z nią obeznanym na tyle, że to jest generalnie kwestia bycia konkurencyjnym na rynku pracy. Bycie samym specem od React Native'a, no z dobrym fartem trafi się super robota, nie? Ale jak się w pewnym momencie firma uzna, że jednak może przejdziemy na natywne aplikacje, to tracimy tą robotę. Ogólnie React Native to jest technologia mocno startupowa i ja osobiście uważam, że znajomość React Native'a powinna wspierać jakby główny nurt naszej takiej tej ścieżki zawodowej. Czy to będzie mobilka, czy to będzie web. Znajomość React Native'a się na pewno przyda. To jest coś, gdzie po prostu no to daje nam duże plusy, nie? Jakby to, że to znamy, ten system. Więc tak, uważam, że warto się go uczyć, ale nie jako takiego głównego, głównego języka, którym docelowo chcemy się posługiwać.
Dziękuję Ci, Konrad, za tą ciekawą i jakże rozwijającą rozmowę o React Native. Otworzyłeś mi oczy na parę ciekawych tematów, a Wy, drodzy słuchacze, jeżeli chcecie odnaleźć Konrada, to i na Facebooku, i na LinkedInie szukajcie Konrad Kotelczuk.
Cieszę się.
Dziękuję Ci, Konradzie,
Polecam się, jakby ktoś chciał pogadać. A proszę bardzo.
i mam nadzieję do usłyszenia dalej.
Do usłyszenia.
Hej!
Cześć, Dawid.